Książka arcybiskupa Fultona Sheena, Życie Jezusa Chrystusa, to jest kolejne dzieło z jego bogatej spuścizny, które mamy po polsku, dzięki wydawnictwu A A z Krakowa. Ja tylko chcę podkreślić, że książki nie dostałam od wydawcy i to nie jest żadna, żadna reklama, tylko no jeśli rozumiem, ktoś kliknął, to jest ewentualnie zainteresowany tym, żeby książkę Sługi Bożego nabyć i ja może krótko, krótko o niej powiem. Na wstępie jednak tutaj, jak widać, sobie zaznaczyłam fragmenty, przeczytam kilka, kilka z nich. Im bliżej ktoś jest Boga, tym mniej godny się czuje. Malowidło w świetle świecy pokazuje mniej defektów niż w blasku słońca. A zatem także dusze, które są w pewnym oddaleniu od Boga, czują większą pewność swej moralnej prawości niż te, które są Go bardzo blisko. Wybrałam ten fragment, bo to jest taki jeden z takich przykładów tej jego pełnej mądrości myśli, której oczywiście na tych setkach stron nie brakuje. Myślę, że co o tej książce warto powiedzieć? To jest rodzaj jakby takiej medytacji, rozważania. Nie jest to książka z biblistyki. Tak, rzeczywiście tutaj są omówione, są po prostu omawiane kolejne chronologicznie fragmenty dotyczące życia Pana Jezusa, ale no nie pod kątem biblistycznym, tylko raczej pod kątem właśnie takich osobistych refleksji księdza arcybiskupa. Zacytuję może jeszcze, co on sam o tej książce napisał we wstępie. Tutaj ją tak krótko zatytułowano Życie Chrystusa, chociaż tutaj mamy życie Jezusa Chrystusa. Więc sam autor pisze tak. Życie Chrystusa było pisane przez wiele lat. Jednak głębsze zrozumienie jedności Chrystusa i Jego krzyża przyszło wówczas, kiedy w ciemne i bolesne godziny Chrystus trzymał autora bardzo blisko swojego krzyża. Wiedza pochodzi z książek, przeniknięcie tajemnicy z cierpienia. Mamy nadzieję, że słodka bliskość z ukrzyżowanym Chrystusem, do której ta próba doprowadziła, przebije się przez te strony, dając czytelnikowi pokój, który duszom może przynieść jedynie Bóg, i oświecając go, by ujrzał, że każdy smutek jest w rzeczywistości cieniem jego dłoni wyciągniętej w pieszczocie.
To jest bardzo piękna książka. Myślę, że aczkolwiek zaznaczyłam, że no nie jest to opracowanie z biblistyki, tylko taki rodzaj obszernej medytacji. Może to być książka, która się na, mo, może przydać kapłanom przygotowującym homilię. Tak, tutaj można znaleźć naprawdę wiele oryginalnych myśli. <clears throat> Co jeszcze mogłabym o tej książce powiedzieć? Ja po prostu na przykładzie jednego z rozdziałów, to jest rozdział trzydzieści jeden, Wskrzeszenie, które przygotowało śmierć Chrystusa. Opowiem mniej więcej, jak, jak, on, jak te rozdziały są zredagowane. Więc to jest oczywiście tak, że są fragmenty dotyczące zdarzeń, tak? Ale ksiądz arcybiskup zawsze zarysowuje sytuację, zwraca uwagę na postacie, tak, które, które w tych sytuacjach się pojawiają, więc tu mamy zapowiedź, że no jakby to wskrzeszenie, tak, jest tym wskrzeszeniem, które poprzedza ostatnią podróż do Jerozolimy. Bardzo ciekawy sposób, znaczy tu jest to, co mnie się podobało Fultona Sheena, to właśnie to, w jaki sposób on na przykład potrafi ukazać apostołów. I tu może ostatni cytat. To jest fragment, który się tyczy apostoła Tomasza. Gdy wreszcie Jezus powiedział, że powinni wyruszyć w drogę, melancholijny i pesymistyczny Tomasz powiedział pozostałym uczniom: chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Wiedząc, jak olbrzymi sprzeciw był w Jerozolimie, Tomasz sugerował teraz, że oni wszyscy mogą razem umrzeć w świętym mieście. Cokolwiek jeszcze by powiedzieć o Tomaszu, należy przyznać, że szybciej od wszystkich pozostałych dostrzegł śmierć, jaka oczekiwała naszego Pana, chociaż był ostatnim, który uznał zmartwychwstanie. Jeśli nasz Pan pragnął dać się zabić, Tomasz gotów był z nim umrzeć. Kiedykolwiek Tomasz pojawia się w Ewangelii, zawsze przyjmuje mroczny punkt widzenia. Mm. I takich, takich myśli jest tutaj bardzo wiele. No, książka, jak widać, jest obszerna. Wiele sytuacji jest naprawdę szczegółowo zanalizowanych. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest bardzo ładnie wydana. Tak, jest szyta, jest w twardej oprawie, więc latami może służyć tym, którzy chcą studiować myśl arcybiskupa Fultona Sheena. I to chyba tyle tego krótkiego przedstawienia. Także zachęcam do lektury. Odnośnik do książki będzie w opisie filmu. Szczęść Boże.